Yo, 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 cześć, siemano, witajcie z tej strony oczywiście Cezar Lit. Witajcie na kanale o modzie ponad trendami, modzie ponadczasowej. Moi drodzy, kontynuujemy letnią ekspansję OVER DYED i ten film będzie właśnie do Was, dla tych, którzy lubią moje wypusty, lubią mój taste i lubią to, co prezentuję jako OVER DYED, bo dzisiaj opowiem Wam o specjalnej kolekcji merchowej, czyli OVER DYED Festival Season Merch. Zapraszam. Zanim jeszcze przejdziemy do filmu, to klasycznie zapraszam do śledzenia moich mediów społecznościowych, czyli TikToka i Instagrama. Linki znajdziecie na górze. No i oczywiście tam można mieć ze mną lepszy kontakt. A dzisiaj zrobimy to na szybko, ponieważ właśnie wybieram się. W tym momencie spakowałem się przed chwilą dosłownie jeszcze, dlatego tak dobrze nie wyglądam, w sensie jestem trochę zajechany. Wybieram się na CLOUT Festival, a następnie za 2 tygodnie wybieram się na SUN Festival, także tam na pewno znajdziecie mnie oraz ekipę OVER DYED, do której będzie należał chociażby mój ziomal Wizmo, Diana, moja dziewczyna i Iwo, który z nami będzie na stoisku, więc tam możecie nas spotkać, a może i gdzieś więcej. Zobaczymy, jeszcze na pewno info znajdziecie na moich socialach. Tymczasem, jako że jestem weteranem festiwalów i festiwalowej kultury, bardzo ją lubię, zawsze w jakiś sposób specjalny przygotowujemy się na festiwale, ale w tym roku poszliśmy o krok dalej i przygotowaliśmy dla Was specjalną kolekcję festiwalową, dostępną tylko i wyłącznie na festiwalach. No może ona tam pomiędzy festiwalami na chwilę wleci na internet, ale nie wiem, ile się tego sprzeda. Mam takie przeczucie, że może pójść bardzo dobrze, ponieważ jest to bardzo atrakcyjna cenowo kolekcja. I nie tracąc czasu, przejdźmy już do samej kolekcji. Dlaczego w ogóle kolekcja festiwalowa? Bo oczywiście to jest to, co mam na sobie. Dlaczego ta kolekcja wyszła i czym ona została zainspirowana? Moi drodzy, no oczywiście jako weteran festiwalów i weteran tej kultury wiem, że nie każdy ma budżet na to, żeby kupić sobie bluzę za 350, 400 czy na przykład spodnie za 500 zł. Jest to zrozumiałe, szczególnie kiedy jest się na festiwalu, jest się młodym i chce się dobrze bawić, to nie każdy ma na to pieniądze. Choć oczywiście jak najbardziej ludzie tacy się zdarzają, ale wiemy, że na festiwalach dużo z Was ma budżety jednak w jakiś sposób ograniczone, więc wychodząc właśnie naprzeciw osobom, które chciałyby z takiego festiwalu sobie kupić jakąś pamiątkę, albo po prostu potrzebują koszulki i właśnie dla takich osób, może nie tylko dla takich, ale też dla takich, którzy chcieliby mieć coś z vibe'u OVER DYED, ale nie mają możliwości wydać tych pieniędzy, o których mówiłem wcześniej, stworzyliśmy właśnie kolekcję OVER DYED Echo of Faded Memories. No i jak pewnie domyślacie się, kolekcja ta jest inspirowana w pewnym stopniu kolekcją Kanyego do VULTURES, jego merchem. Jest to taki merch OVER DYED. Całym założeniem tego merchu jest właśnie to, żeby on był dostępny dla wszystkich i żeby OVER DYED za pomocą tego merchu i całego tego stoiska było takim trochę zespołem. I cały w ogóle merch jest właśnie w klimacie merchu rapowej płyty. Tak jak nabrzmiało to w przypadku VULTURES i również w przypadku, tak jak w przypadku VULTURES czy innych na przykład zespołów, tak jak Burzum, bo to jest, VULTURES jest też zaczerpnięte z Burzum. Oczywiście tą stylistykę też jak najbardziej pewnie znacie.
Ja też jestem fanem tej stylistyki od zawsze, od dawna i właśnie z tą wizją stworzyliśmy ten merch. Jeszcze taka szybka akcja, jeżeli podoba Wam się mój content, podobają Wam się moje treści, a nie subskrybujecie tego kanału, to teraz macie chwilę na to, żeby dać mi suba. A obok oczywiście możecie też dotknąć dzwoneczka. Byłoby bardzo fajnie, ja w tym czasie napiję się kawki. A jeżeli już macie dzwoneczek i sub, no to fajnie by było za jakiś komentarz, jakbyście się wzięli właśnie. Napisanie komentarza to jest dla mnie wynagrodzenie za moją pracę. Was to nic nie kosztuje, a mi to daje dużo powera, a poza tym zwiększa zasięgi. Tak jak widzicie, Cezar Lit nie leci w chuja, stara się, naprawdę ciśnie i moi drodzy, uwierzcie, że daję z siebie 110%, nawet i więcej czasami. Jestem zajechany, ale kocham to, co robię i robię to dla Was i dajecie mi tą energię, także zostawcie małego subika właśnie, zostawcie po sobie taki ślad, a ja dam z siebie jeszcze więcej. Lecimy dalej z filmem. W skład merchu wchodzą trzy przedmioty w dwóch różnych kolorach. Koszulka biała i czarna, long sleeve biały i czarny i do tego czarna bluza. Rzeczy są zaprojektowane tak, żeby móc je nosić razem, czyli na przykład long sleeve możecie nosić razem z koszulką. Najbardziej, no oczywiście w taki sposób, który mi się bardzo podoba i ja go bardzo lubię, czyli long sleeve i na to koszulka. Long sleeve jest zaprojektowany tak, żeby grafika na rękawach, która jest, wystawała spod koszulki. W sumie zacząłem trochę nie od tej strony, zacznijmy od tisa. No i pierwszy podstawowy item z kolekcji merchowej OVER DYED Echo of Faded Memories, czyli koszulka z nadrukiem orła na tle krajobrazu, gór. Mamy tu piorun, chmury. I co jest zamysłem całej tej kolekcji, tej koszulki, to to, że przód tej koszulki łączy się z tyłem, ale łączy się z tyłem w konkretny sposób. Z tyłu mamy OVER DYED Faded Memories 2024 Festival Tour. No bo jest to nasz Festival Tour, który odbywamy w tym roku. Może będzie to więcej, mam nadzieję, że będzie jeszcze jakiś festiwal niż te dwa. I mamy tutaj tracklistę, która odnosi się do poszczególnych elementów koszulki z przodu, ale w taki sposób, żeby każdy z Was mógł sobie przypomnieć, zapamiętać jakieś wydarzenie z tego festiwalu z lata, właśnie przypisując sobie do konkretnego podpunktu swój jakby vibe, swoją historię, tak, po prostu swoją historię. Czyli do początku Shadow of the Forgotten Time, jest to oczywiście cień tego orła. Dwa, Mountains of Countless Adventures, no bo tych jednak przygód w lato trochę jest i są to te góry tutaj ledwo widoczne, dlatego właśnie, że to jest taki grafika ma być, ja zresztą zaraz opowiem o grafice. Thunder of Burning Love, no bo zwykle jakaś tam miłość czy jakaś relacja wakacyjna bardzo często z nami pozostaje i to jest właśnie takie, zwykle one są takie burzliwe, mocne, więc to jest ten piorun tej relacji. Czwarte, Clouds of the Unspoken Sadness, no bo każdy z nas jakiś smutek gdzieś tam sobie nosi, którym nie wszystkimi się dzieli, więc no nie można powiedzieć, że wszystko jest takie kolorowe, ten smutek gdzieś tam zawsze się znajduje, ale jeżeli chodzi o wakacje, to Horizon of the Bright Hope, czyli horyzont jasnej nadziei, Myślę, że jest pięknym zakończeniem tego wszystkiego. No i na pod spodem mamy jeszcze dwa podpunkty puste, czyli 6 i 7, które są tak jakby dla Was do wypełnienia i na dole Navigate Your Own Paths, czyli jest to taka koszulka, pamiątka i cena tego tisa to jest tylko i wyłącznie 100 zł. Nigdy nie mieliśmy nic tak taniego z ubrań OVER DYED, nie licząc skarpetek czy no tank topa, ale no tutaj mamy tisa z grafiką fajnego, oversize'owego, świetnej jakości, to jest 100% bawełna, gramatura powyżej 200, także naprawdę bardzo fajny jak za te pieniądze tisik. Zobaczcie sobie jeszcze biały, jak wygląda. Tak wygląda tis biały. Elegancko się też bardzo prezentuje. A, no i oczywiście zobaczcie sobie nadruk, zarówno na czarnym, jak i biały. Nadruk jest krakowany, tak to zostało zaprojektowane, bo wszystkie nadruki, grafiki, wszystko, całą tą kolekcję zaprojektowałem i stworzyłem w 100% samodzielnie ja. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak mi to wyszło, bo 3-2 lata temu nie potrafiłem nic, jeżeli chodzi o Photoshopa, a teraz robię już naprawdę fajne rzeczy. Tak czuję. No i oczywiście tu macie meteczkę nadrukowaną jeszcze na karku. Świetnie to się prezentuje i teraz przejdźmy do następnego przedmiotu z kolekcji na szybko, bo trochę mi to zajęło. Long sleeve. Long sleeve zaprojektowany właśnie tak jak mówiłem wcześniej, tak, żeby grafika na long sleeve'ie, czyli te pioruny, które są tu na rękawach, poniżej łokcia, wystawały, jak się ubierze razem. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj razem. No a tutaj macie oczywiście logo w gotyku, omegę i alfę odwróconą, czyli klasyczne logo OVER DYED. To jest taki signature long sleeve, bardzo fajny, nawet też do noszenia samemu i cena long sleeve'u jest to tylko 150 zł. Także no naprawdę, jeżeli chcielibyście coś od nas, to jest to mega dobra cena. Ja jestem w ogóle mega zajarany. No i na koniec jeszcze bluza. Bluza bardzo fajna również. Tutaj jest akurat 90% bawełna, 10% poliester dla wzmocnienia struktury. Bardzo fajny, oversize'owy krój. Klasyczek, klasyczek. I bluza kosztuje tylko 250 zł, ale akurat bluz jest bardzo mało. Także jeżeli chcielibyście bluzę, to radzę się śpieszyć. A jeżeli jesteście moimi bardzo dobrymi ziomkami, to możecie spróbować, może Wam coś zarezerwuję, ale nie obiecuję, bo to wszystko będzie dostępne głównie na Cloucie w pierwszym rzucie, a potem na innych festiwalach. I tak to wygląda dla mnie, moi drodzy. Pyk, proszę bardzo. Klasyczna rozmiarówka. I co? Ja jestem naprawdę mega zadowolony z tej kolekcji, ponieważ jest ona bardzo przemyślana. Tutaj jego spójność jest, no, moim zdaniem na topowym poziomie. Przyjęcie tego, że OVER DYED jakby ma swój tour, bo mamy swój tour, bo jeździmy po festiwalach i takich stoisk overdyed'owych w tym roku na pewno, oprócz festiwalowych jeszcze kilka będzie. Oprócz tych dwóch mam nadzieję, że przynajmniej jeszcze dwa, ale nie jestem ich pewien, także nie mówię, aczkolwiek myślę, że się zobaczymy. Po pierwsze właśnie ten festiwalowy vibe, tour merch, sprzedawanie rzeczy tak jak to właśnie wygląda spod namiotu, do tego oczywiście oversize'owe kroje, klasyczne kolory, biały i czarny. Dodatkowo long sleeve też jest takim bardzo fajnym, właśnie klasycznym merchowym przedmiotem. Bardzo dużo long sleeve'ów zawsze w merchach występuje. I plus do tego nadruk bardzo sprany, który rzeczywiście sprawia wrażenie koszulki znalezionej w lumpie. I taki był mój zamiar, że właśnie ta koszulka wyglądała jak taka mega vintage'owa koszulka. No i oczywiście sama grafika też jest bardzo spójna całym założeniem.
I jeszcze takie nawiązanie do tego merchu Kanyego, czyli Yeezy for Everyone, to ja będę mówił OVER DYED for Everyone, więc każdy może sobie, myślę, sobie pozwolić na koszuleczkę za 100 zł. Więc moi drodzy, tłum prosi, Cezar słucha, chcieliście chleba i igrzysk, dajemy wam chleba i igrzysk. Widzimy się na Cloucie. O, siadła lampa. Chyba prąd siadł. <laughs> To chyba znaczy, że trzeba kończyć. Dzisiaj straszna burza. Moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się na festiwalu. Zbijajcie piątki. A i na naszym festiwalu nasze stoisko będzie totalnym ogniem, nie? Naprawdę, wow. Nie mogę się doczekać. Czekam na ten sezon festiwalowy zawsze. Po prostu to jest dla mnie najwspanialszy czas w ciągu roku. Do zobaczenia, moi drodzy. Widzimy się. Keep it fucking lit!